Cześć, siemanko moi drodzy, witam was w drugim odcinku, w drugim epizodzie naszego eksperymentu i tym razem zawitamy do Górnika Zabrze. Jak widzimy, możemy tutaj wyczytać, że Górnik w chwili obecnej ma na koncie serię sześciu ligowych spotkań bez porażki, zajmując dziesiąte miejsce w tabeli P K O Bank Polski Ekstraklasa. Górnik zremisował trzy spośród pięciu ostatnich meczów ligowych. Przypominam, że jesteśmy tutaj w lutym, w tym momencie, lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zobaczmy sobie tutaj szybciutko na skład, jakim, jaki został, był używany przez poprzedniego menedżera Bartosz Białkowski, Żukowski, Selis, Diament, Koulibaly, Chrupała, Kata, Borysiuk, Kocyła, Kowalczyk oraz Białek. Na pierwszy rzut oka wygląda to całkiem dobrze, a więc przejdźmy sobie dalej. Tutaj to są rzeczy nieważne i zobaczmy sobie po piłkarzach, jakich zawodników tutaj Górnik do swojego zespołu sprowadził. Tak więc standardowo ustawiamy ich wszystkich po pozycjach. No i jak już widzieliśmy wcześniej, Bartosz Białkowski zawitał do klubu z Zabrza. Myślę, że to jest fenomenalny transfer jak na P K O Bank Polski Ekstraklasa, no jak dla Górnika Zabrze, no po prostu prawdopodobnie jeden z najlepszych bramkarzy w lidze. Poprzednim klubem Bartka Białkowskiego był Millwall. Widzimy siedem czystych kont w osiemnastu meczach, dwa razy M V P, więc coś tam dla tego Górnika tutaj robi. Kolejnym zawodnikiem, który jest tutaj w kadrze Górnika, jest Ondrej Blecha, rezerwowy bramkarz, tutaj już bramkarz, no po prostu rezerwowy stricte, w razie gdyby Białkowskiemu jakaś kontuzja się przytrafiła. Na środku obrony mamy dwudziestodwuletniego Abdoulaye Diabiego. Abdoulaye Diaby, no co możemy powiedzieć o tym zawodniku? Silny, skoczny, wysoki, trochę kilogramów ma, dobrze gra głową. No i to tyle. Tyle z jego atutów. Jego poprzedni klub to węgierski Újpest. No i tyle. <laughs> Więcej to nie będziemy się nad nim rozwodzić. Kolejny dwudziestodwulatek Christos Sielis. Tutaj już lepsze krycie, lepszy odbiór, dużo lepszy fizycznie, psychicznie, przepraszam. Atrybuty ustawiania współpracy, przewidywania koncentracji i opanowania decyzji na minimum dwanaście, więc to naprawdę solidny ligowiec jak na P K O Bank Polski Ekstraklasę. Cypryjczyk, może wartość jego transferu sięgnąć nawet osiemset tysięcy funtów, co jest bardzo dużą wartością jak na Górnik. I on uprzednio występował w greckim Volos. Kolejny tutaj środkowy obrońca Joshua Akpudie. Joshua Akpudie, no to jest taka mieszanka pierwszego i, i, i poprzedniego środkowego obrońcy. Fizycznie odstaje, natomiast krycie ma w miarę, fizycznie, psychicznie, przepraszam, psychicznie troszeczkę tutaj odstaje. Nie jest tak dobry, ale bardzo dobre warunki fizyczne, no i ciut lepsze od tego pierwszego obrońcy warunki techniczne do obronienia po prostu. I on tutaj przywędrował z czeskiego Jabłońca.
Sulima Koulibaly, dziewiętnastolatek z bardzo dużym potencjałem. Francuz, bądź też Malijczyk. Bardzo dobry odbiór, przyjęcie piłki, do tego technika, ustawianie się no wysokie. Jeszcze tutaj jest potencjał na rozwój psychiczny, zwłaszcza. Wartość transferu może osiągnąć milion czterysta funtów, więc naprawdę pokaźnie. I on przywędrował z drugiego zespołu Borussii Dortmund, więc ciekawy, ciekawy transfer. Na pewno jeden z lepszych w Górniku, myślę. Następnie mamy tutaj Lukę Lakwe, Lakvekeliani, tak? Jeszcze raz. Luka Lakwe, Lakvekeliani. No dobrze, po prostu Luka. Luka z Gruzji. Luka z Gruzji. Jak ktoś myślał, że Kwerkszwelia jest trudny do wymówienia, to spróbujcie sobie na głos wymówić nazwisko tego zawodnika. Lewy obrońca. Jest dośrodkowanie, jest koncentracja, jest ustawianie się, jest dobre przewidywanie. Gra bez piłki mogła być lepsza, no ale nie ma co narzekać. Przyszedł z węgierskiego Mezőkövesd. No, trafił nam się zawodnik z zajebistym klubem w przyszłości. Nie będę tego wymawiać więcej. Georgios Vagianidis, Grek z dużym potencjałem. Prawy obrońca. Mm, szybki. Szybki, wytrzymały, w miarę zwinny, sprawny. To są jego główne atuty. Gra bez piłki tutaj jest na pewno też na dobrym poziomie, a reszta no taka do poprawy, można by powiedzieć. I on przewędrował z Panathinaikosu z greckiej Superligi. Kolejny tutaj obrońca, Apostolos Diamantis. Może też występować na pozycji pomocnika odbierającego piłkę, bądź też defensywnego pomocnika. No i jest takim naprawdę też kolejnym solidnym ligowcem. Nic specjalnego, ale też zbytnio nie odstaje prawdopodobnie od reszty ligi i on też przewędrował tutaj z Grecji do Górnika Zabrze. Następny zawodnik to jest Riyad Šimalić, osiemnastolatek z Niemiec. Ma również obywatelstwo bośniackie. I on tutaj może grać po całej wysokości, aż od środkowego pomocnika przez defensywnego pomocnika na środek obrony, więc bardzo uniwersalny zawodnik w tym wieku. Naprawdę jeszcze może sobie wybrać swoją ścieżkę kariery, na jakiej pozycji chciałby ją kontynuować. I ten zawodnik przyszedł z F C Köln drugiego zespołu. Następny zawodnik, jaki tutaj mamy, to Paweł Chrupała z bardzo dobrym potencjałem. No on tutaj może grać praktycznie wszędzie, zobaczcie. Jak trzeba, to nawet na środku obrony zagra, potem tutaj przez całą flankę, no, no wszędzie. No chłop zagra po prostu wszędzie. Z Górniku widziałem chyba, że na tym, grał na tym lewym wahadle i no i dobrze, no i pod tym kątem właśnie go sobie przejrzymy. Odbiór piłki, podania, dośrodkowania, błyskotliwość, Naprawdę ciekawy zawodnik, jeszcze jest tutaj Norwegiem. Tak? A nie, to są debiuty. A ja zawsze czytałem, że to jest jego druga narodowość. Czekajcie. A nie, no dobrze, Norweg. Już myślałem, że to były debiuty w kadrze. <laughs> No na szczęście, na szczęście nie popełniłem faux pas. Co ciekawe, może być też Norwegiem i on przywędrował właśnie z Norwegii, z zespołu Kristiansund, więc ciekawy kierunek. Mateusz Bartolewski, lewy obrońca kolejny. Widzimy tutaj potencjału zbytnio dużego nie ma, też ma dwadzieścia pięć lat. Prawdopodobnie takie po prostu uzupełnienie kadry. Z Zagłębia Lubin trafił, chociaż widzimy, że tutaj w miarę regularnie ten zawodnik gra w pierwszym składzie, siedem na dziewięć spotkań w wyjściowej jedenastce. Mateusz Żukowski, dwudziestojednolatek, no jeden z ciekawszych transferów na pewno. Gracz Lechii Gdańsk, potem wytransferowany do Rangersów, zgadza się, za pięćset tysięcy. No i teraz wraca do zespołu polskiej ekstraklasy Górnika Zabrze. No ciekawy transfer, ciekawe jak się tutaj sprawa z Mateuszem potoczy dalej. Michail Kata, defensywny pomocnik Węgier. No widzimy tutaj pomocnik długodystansowy, bądź też prawdopodobnie odbierając piłkę jakiś pomocnik. Coś ten deseń. No Mezzali to raczej z niego nie będzie. Carrilero już prędzej i chyba na tym Carrilero bym się głównie skupił, gdybym ja miał tym zawodnikiem tutaj zarządzać i jego grom. Kolejny transfer z Węgier, czyli tak jak widzieliśmy, Cracovia bardzo dużo Niemców, a, a Górnik Zabrze bardzo dużo zawodników z Węgier sprowadził. I kolejny gracz Ariel Borysiuk, trzydziestojednoletni, doświadczony zawodnik. No tego zawodnika raczej nie musimy przedstawiać nikomu, kto się jakkolwiek interesuje polską piłką. Wiadomo, tutaj w C V między innymi Legia, Lechia, Kaiserslautern. Trochę, trochę tutaj się ten zawodnik w karierze nagrał. Ostatnio w albańskim K F Laci, a teraz Górnik Zabrze. Michailo Meski, Gruzin kolejny, to już chyba drugi albo trzeci nawet Gruzin w zespole Górnika Zabrze, co ciekawe. Środkowy pomocnik, też raczej, raczej z walorami defensywnymi aniżeli ofensywnymi i on przywędrował do Górnika z ukraińskiego Minaja, a wcześniej również na Węgrzech występował i ten klub już widzieliśmy, jeden z zawodników, którego nie będę wymawiać nazwy, też właśnie tam występował i co ciekawe też był Gruzinem. To ten pan, prawda? On z tego samego klubu, zgadza się. No ale Luka, nie będę sobie łamać języka po raz kolejny na twoim nazwisku. siedemnastolatek jest następny do sprawdzenia. Noel Aseko Nkili, defensywny pomocnik, bądź też środkowy pomocnik. No tutaj już zdecydowanie może rozgrywać.
Podania, przyjęcie piłki, technika, przegląd sytuacji, decyzje troszeczkę kuleją, ale jest również błyskotliwość fizycznie, też tutaj niczym nie odstaje, zwłaszcza że ma dopiero siedemnaście lat, więc potencjał na rozwój jest niesamowity moim zdaniem. Milion funtów może w tym momencie wartość tego transferu sięgnąć, no ale myślę, że może być wytransferowany za dużo, dużo lepsze pieniądze i tutaj jest to wychowanek Herthy Berlin. Naprawdę ciekawy transfer jak na Górnika i też ciekawy transfer pod względem waszych karier, gdybyście chcieli kiedyś taką karierę w Polsce czy w zespole o podobnej reputacji jak Górnik Zabrze sobie zrobić, no to jak widzimy taki Asekon Kili byłby nawet zainteresowany przejściem do was. Ciężej powiedzieć, co na ten temat sądzi Hertha Berlin i jakich pieniędzy by za tego zawodnika żądała, niemniej jednak jest to naprawdę ciekawy, ciekawy zawodnik. No i Sebastian Kowalczyk jest następny w kolejce, dwudziestoczterolatek. No tego zawodnika też raczej większość kibiców kojarzy. Oczywiście Pogoń Szczecin, cała kariera spędzona właśnie w Pogoni. Swego czasu kapitan Pogoni, wielki talent. No dalej ma jakieś tam predyspozycje, żeby, żeby się jeszcze rozwinąć. Dopiero dwadzieścia cztery lata ma w rzeczywistości, więc naprawdę nie jest jakiś wiek, który już by go skreślał. Zawsze tutaj determinacja i pracowitość, przywództwo, współpraca determinowały jego grę, ale również dobry przegląd pola, gra bez piłki. Może też grać na kilku pozycjach. No naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo solidny transfer jak na Górnik Zabrze. Tutaj nie ma co nawet z tym dyskutować. A kolejnym ciekawym transferem, którego też nie trzeba przedstawiać, jest dwudziestojednoletni Bartosz Białek. No fenomenalny napastnik jak na lot P K O B P Ekstraklasę, też płaca bardzo wysoka jak na Górnik Zabrze. No ale mając takiego zawodnika w opcji do ściągnięcia, no myślę, że każdy z Was jako menadżer Górnika Zabrze zrobiłby wszystko, aby nagiąć budżetu i go właśnie sprowadzić. Po pierwsze młody, rozwojowy, po drugie już bardzo dobry, no a po trzecie sprzedać go z profitem bez najmniejszych problemów. I tutaj jak widzimy, lis pola karnego, odgrywający na wsparciu, czy też odgrywający na ataku, nękający napastnik. No może nękający napastnik z racji na agresję ciutkę mniej by się tu sprawdził, no ale naprawdę wiele funkcji może pełnić w własnym zespole. On gra w Wolfsburgu, ale jak wiemy jest też wypożyczony do Vitesse Arnhem. Natomiast w grze tego nie widzimy. W grze gra w Górniku Zabrze, sześć bramek ma strzelonych w siedemnastu meczach, więc, więc spoczko. Piotr Samec-Talar, kolejny utalentowany młody Polak, więc widzimy, że Górnik tutaj polskie podwórko bardzo dobrze przeskautował. No i on tu może grać zarówno na skrzydle z lewej strony, jak i z prawej strony na odwróconym skrzydłowym, czy też na schodzącym napastniku, czy też nawet na napadzie, więc wiele tutaj opcji i funkcji może pełnić w waszym zespole ten młody, dwudziestojednoletni piłkarz, który jeszcze może się rozwinąć, obecne umiejętności nie powalają na kolana.
Jest to zawodnik Śląska Wrocław w świecie realnym. Dawid Kocyła, ofensywny pomocnik, bądź też napastnik, bądź też skrzydłowy. Też kolejny zawodnik, który kilka tutaj może ról odegrać w naszym zespole. Też tutaj widzimy, potencjał jest bardzo duży, obecne umiejętności już trzy gwiazdki, więc to naprawdę ciekawy transfer. I on trafił do Górnika z pierwszoligowej Termaliki. Nie wiem dlaczego tutaj tak, pierwszoligowa. Pierwszoligowa Termalica, więc widzimy, nawet w Termalice się takie perełki kryją, które spokojnie mogą w Ekstraklasie już wieć, wieść prym w niektórych zespołach. dwudziestoletni Dawid Tkacz, Dawid Tkacz, skrzydłowy, bądź też schodzący napastnik, bardziej ta funkcja, bo ma prawą nogę bardzo mocną, przyzwoitą lewą. No i też wykańczanie tutaj by go predysponowało nawet do schodzącego napastniku na ataku. Myślę, że taką funkcję bym mu powierzył, gdybym ja był menedżerem tego zespołu. Czech, który przywędrował ze Żlina. No taki na rozwój spoczko. Myślę, że stać Górnika na nieco lepszych zawodników. No i mają tylko jednego nominalnego napastnika. No po dwóch, bo jeszcze Bartosz Białek. Mario Ilijewski, Macedończyk, północny. E, lis pola karnego, lękający napastnik, no ale to też agresja taka średnia. No spoczko. Może tutaj się jeszcze rozwinąć. Trzy gwiazdki obecnych umiejętności, milion trzysta jego może transfer osiągnąć. No i tu widzimy, że wcześniej występował w drugiej lidze bułgarskiej na przykład, więc no jak na te atrybuty, to warto byłoby się tym zawodnikiem też do swoich karier w jakichś tam słabszych klubach na pewno zainteresować. No i to by było na tyle na ten moment. Ja się szybko teleportuję, przemieszczam się znowu w czasie, lecimy na koniec sezonu i zobaczymy, jakie finalnie miejsce Górnik Zabrze zajął w P K O B P Ekstraklasie i jakie transfery zostały tutaj przeprowadzone. No i jak widzimy tutaj po ekranie powitalnym, Górnik Zabrze finalnie zakończył sezon na dziesiątym miejscu, czyli na dokładnie takim samym, jakim był na półmetku sezonu. W ostatnich pięciu meczach bilans, jaki zanotował Górnik, to dwa jeden dwa, czyli dwa zwycięstwa, jedna porażka, nie, dwa zwycięstwa, jeden remis i dwie e, porażki. Tak więc zobaczmy sobie, jakie tutaj transfery w tym klubie zostały przeprowadzone. To możemy sobie skipnąć, bo to jest nieważne. My się udamy do historii transferowej. Tak więc y, transfery, historia transferów i posortujmy sobie po dacie. Jak widzimy, nikt z tego klubu nie odszedł, więc Górnik Zabrze nie zarobi żadnych pieniędzy z transferów, co jest ciekawe. Myślałem, że tutaj będą jakieś roszady, że ktoś jednak z tego klubu odejdzie, natomiast okazało się, że nikt nie odszedł, a natomiast wzmocnił ten zespół Wiktor Marek, jedyny transfer przychodzący z Górnika Łęczna, ściągnięty za ile? Za osiemdziesiąt jeden tysięcy funtów, a wartość ta może wzrosnąć do stu czterdziestu tysięcy funtów. siedemnastolatek z bardzo dobrym potencjałem, więc widzimy, że Górnik tutaj interesuje się młodymi zawodnikami, którzy mogą się rozwinąć, no i się nie dziwię.
Chcieliby ich rozwinąć, później by chcieliby ich sprzedać z, z zyskiem. No i tak powinny właśnie polskie kluby funkcjonować. Zobaczmy sobie jeszcze w, za takim, w takim razie skład. Widzimy kilka kontuzji, ale nie są to jakieś, no same Stalar długa kontuzja, chciałem powiedzieć, że nie są jakieś to długie kontuzje. Zobaczmy sobie może po występach, kto tutaj wiódł prym właśnie w Górniku Zabrze. Widzimy, Bartosz Białkowski rozegrał cały sezon. Chrupała był bardzo mocno eksploatowany, tak samo Białek, Żukowski, Kowalczyk, Diamantis, Kata, Diaby, Kocyłan, Kili, Borysiuk, Kulibali. No czyli ci zawodnicy, którzy raczej oczywistymi byli kandydatami do gry w Górniku Zabrze. No ten obrońca tutaj nie rozegrał żadnego meczu, co też jest dosyć zastanawiające, bo nie jest taki zły. Natomiast Górnik z niego nie korzysta. Już widzimy, on tu ma jakiś pomniejszy problem, niezadowolony z czasu spędzanego na boisku, więc możemy się spodziewać, że w przyszłym sezonie już tego zawodnika tutaj nie będzie. Bramki. Kto zdobywał bramki dla tego zespołu? Bartosz Białek, co normalne, tylko dwanaście. Jestem troszeczkę zaskoczony, myślałem, że więcej tych bramek zdobędzie. Sebastian Kowalczyk siedem, no a potem już mamy większą przerwę. Mario Ilijewski trzy, Nkili dwa, Tkacz dwa, Salar dwa, Samy Stalar dwa i Chrupała również dwa. Jeszcze dwóch zawodników po jednych bramkach, czyli no bardzo mało tych bramek, można powiedzieć, Górnik Zabrze zdobył. Zaledwie, ile tutaj będzie? dziesięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, trzydzieści, trzydzieści dwie bramki tylko Górnik zdobył, co jest naprawdę słabym wynikiem. Zobaczmy jak w asystach tutaj. cztery asysty Naby Kata, Żukowski trzy, Kowalczyk trzy, Chrupała trzy. No i to tyle. Reszta tutaj, no mówię, pojedyncze asysty. Zobaczmy sobie jeszcze raz, jak to w płacach wygląda, bo w sumie na to nie zerkałem. No i tutaj Bartosz Białkowski, Bartosz Białek jest zdecydowanie liderem, jeśli chodzi o płace. Tak samo prawdopodobnie wartość transferu jego powinna być najwyższa. No jest Koulibaly, który ma też ciutkę wyższą. No ale Bartosz Białkowski, Bartosz Białek, przepraszam, Bartosz Białek, drugi jest Bartosz Białkowski. Potem mamy Mario Ilijewskiego, Siles, Diamantis, Nkili, no ten tutaj też Gruzin, Luka bardzo dużą pensję pobiera. No ale jest to tak w miarę, w miarę zbilansowane. Zobaczmy sobie jeszcze po zainteresowaniu, czy któryś tutaj z zawodników może opuścić Górników. Widzimy, że Bartoszem Białkowskim się interesują dwa kluby, At Tauvon i Oviedo, Christophem, Christosem Sielisem, tym środkowym obrońcą, który jest no naprawdę solidnym środkowym obrońcą. Interesuje się Pisa oraz Altawun, który również się tutaj Bartkiem Białkowskim interesuje. Ten tu ma pomniejszy problem, jeden chłop nie jest zadowolony ze zmiany swojego statusu, czyli coś tutaj namieszali w jego, w jego występach. Tutaj mamy problem Chrupały, który też nie jest zadowolony, czyli widzimy, że po, po sezonie jakiś tutaj mniejsze bądź większe problemy górników spotkają. Bartoszem Białkiem interesuje się natomiast Tenerife i Eibar, to nie są jakieś, jakieś kluby, które rzucałyby na kolana. Ten Joshua Akpudie, Nigeryjczyk, jest wystawiony na listę transferową. Zobaczmy sobie, za jakie pieniądze. Nieokreślony, po prostu jest wystawiony. Prawdopodobnie gdzieś tam na swoje żądanie. No i to by było tyle. Nic tutaj się w tym Górniku specjalnie nie dzieje. Mają kilku młodych zawodników z dużym potencjałem i naprawdę to może zaprocentować. Widzimy kilku tych zawodników, którzy byli członami, głównymi zawodnikami w tym klubie, byli podstawowym jakby członem tego zespołu. Może się z zespołem właśnie pożegnać. Zobaczmy sobie jeszcze ostatnie pięć występów. Tutaj średnia, bardzo dobre występy Białka, Kowalczyka, Wiktora Marka, co ciekawe, kiedy on wchodził z ławki rezerwowych bardzo często, aż sześć razy. Noel Aseko Nikili, również tutaj bardzo dobra ocena w ostatnich pięciu spotkaniach. No i to by było tyle, jeśli chodzi o Górnik Zabrze. Nie ma tutaj zbytnio więcej co pokazywać. Jeszcze może sytuację finansową klubu zerknijmy. W bilansie oczywiście na minusie, co będzie normą w polskich klubach. trzysta siedemdziesiąt jeden tysięcy na minusie. Natomiast tutaj budżet transferowy jeszcze pozwala na wydatek czterystu tysięcy funtów oraz dwa, prawie trzy miliony funtów na transfery. Więc drugi sezon może być naprawdę, naprawdę ciekawy. Więc podsumowując, Górnik Zabrze wygląda dużo gorzej od Cracovii, myślę, sportowo. Również przyszłościowo nie wygląda to aż tak dobrze jak w Cracovii. Natomiast dziesiąte miejsce daje im spokojne utrzymanie i myślę, z ciekawością wrócimy tutaj i zobaczymy, jak sytuacja potoczyła się w sezonie drugim. Ja w tym momencie się z wami żegnam i widzimy się, słyszymy się już w kolejnym odcinku, a w kolejnym odcinku na tapetę bierzemy Jagiellonię Białystok. Dzięki raz jeszcze za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia. Siemanko.